Hej kochani, jak widzicie, nie jestem w Miami, jestem w Dubaju dalej. Byłam już na lotnisku i dostałam informację, że mam się wrócić, jednak nigdzie nie lecę. Jest to denerwujące, aczkolwiek za to mi płacą, za to, żebym była dyspozycyjna, więc nie będę się tym przejmować. Jestem w Dubaju, więc stwierdziłam, zamówię te meble. Zamówiłam najtańszą kanapę, jaką znalazłam i najtańszą półkę pod telewizor i przyjdzie to jutro. Musiałam zapłacić dodatkowo 350 zł tylko po to, żeby mi to przywieźli na drugi dzień, ale naprawdę z moim stylem życia ja nie wiem, gdzie będę za 5 dni, więc musiałam to mieć jak najszybciej, a właśnie patrzyłam i na Ikeę, i na różne firmy z meblami, ale naprawdę wysyłka jest od 5 do 7 dni. No niestety ja nie dam rady tyle czekać, więc za kanapę i za tą półkę pod telewizor łącznie zapłaciłam 1200 zł, więc wydaje mi się, że to jest super deal. Oczywiście będzie to beznadziejnej jakości, ale tak jak mówię, ja tego będę używała tylko parę miesięcy, a potem mam zamiar to oddać biednym, bo nie będę tego ze sobą brała do Anglii. A teraz idę na jogę, a potem z racji tego, że to studio jest zaraz przy plaży, pójdę sobie na chwilkę pochillować i poczytać książkę na plaży. No i klasyk. Zazwyczaj korki w Dubaju zaczynają się o godzinie tak 7, 8, jak ludzie jadą do pracy, a potem znowu są o godzinie 16, 17, 18, jak ludzie wracają z pracy. Więc specjalnie ja sobie zawsze bukuję jogę koło 10, 11, żeby uniknąć tych korków. I jest godzina 10:18 i będę musiała zrezygnować z tej jogi, ponieważ spóźnię się 15 minut i mnie już nie wpuszczą, więc jestem zła, powiem wam, jestem bardzo zła, bo się cieszyłam na tą praktykę. Dobra, myślę, że dobrze to ogarnęłam. Usunęłam rezerwację, którą miałam w studiu, do którego chciałam pierwotnie iść, ale zobaczyłam, że inne studio na drugim końcu miasta ma jogę o 11, więc stwierdziłam, że to będzie lepsza opcja, bo się nie spóźnię. Jest to zupełnie inna praktyka, którą chciałam, ale no trudno. Chciałam iść bardziej na taką jogę połączoną z pilatesem, bardziej takie wzmacnianie mięśni, a pójdę na rozluźniającą yin jogę z instrumentami, także się wyciszę po tym staniu w korkach cały poranek.
Ja już po plaży zamówiłam sobie poke bowl z łososiem, tuńczykiem, krabem. Zamówiłam też dodatkowe wodorosty i dodatkowego kraba. Jak widzicie, byłam bardzo głodna, <laughs> jak składałam zamówienie, no ale tak już czasami jest. Oglądam na Netflixie teraz Nobody Wants This i mega Wam polecam, ponieważ jest to taki bardzo lekki, śmieszny serialek. Idealny na jesienne wieczorki. A a propos jesiennych wieczorków, to może teraz będę miała większą okazję je poczuć, ponieważ z racji tego, że mój wyjazd do Miami się nie odbył, stwierdziłam, co będę siedzieć w Dubaju. Skasowałam moje zamówienie po raz kolejny i wyjeżdżam. Jutro dołączam do mojego męża, o 7 rano mam lot i lecę na Maltę, a potem planujemy jechać do Anglii. Także w końcu, w końcu wejdę w tą jesień jesienną z zimną pogodą, płaszczykami, więc muszę się przepakować, ponieważ w mojej walizce teraz, która była dalej nierozpakowana z Miami, są same letnie rzeczy, a tu jednak będzie jesień. Ja się bardzo z tego cieszę. Jak pewnie słychać, ostatnie pranie się już robi. Ja już jestem spakowana, przepakowałam stroje kąpielowe i sukieneczki na swetry, dżinsy i płaszcze. Ale muszę Wam coś pokazać, bo znów mnie jakiś geniusz dopadł i jestem bardzo z tego dumna, a mianowicie jak zabezpieczyłam kwiat przed kotem. No myślę, że już się do tego nie dorwie. Chyba powinnam stworzyć kanał z moimi idealnymi pomysłami, bo no geniusz. Ja już jestem na Malcie i muszę się Wam pochwalić, ponieważ jestem bardzo z tego dumna. Nie wiem, czy pamiętacie mój wynalazek z poprzedniego vlogu z Malty, gdzie znalazłam stojak na patyczki, na kadzidełka. I John od tamtej pory dwa razy zmieniał pokój w hotelu i to obsługa hotelowa przenosi jego rzeczy. I za każdym razem przenieśli moje cudowne jabłuszko, czyli uznali to za genialny, genialny wynalazek.
Life is a winding road, no telling where it goes.
Hej kochani, ja wylądowałam wczoraj o 3:00 w nocy w Birmingham, czego w ogóle się nie spodziewałam, więc dam wam szybki update, jak to się w ogóle stało. Więc tak jak wiecie, byłam parę dni na Malcie u mojego męża i on dostał informację, że może sobie jechać gdzie chce, ponieważ go na razie nie potrzebują w pracy, więc postanowiliśmy jechać do Anglii. I vlog z Anglii będzie kolejnym vlogiem i to będzie vlog, w którym pokażę Wam dom, który kupiłam, ale tak jak mówię, to w następnym vlogu, a tutaj jeszcze pod koniec tego vloga wytłumaczę Wam, co się odwaliło wczoraj. Także on dostał informację, mamy zielone światło, możemy jechać gdzie chcemy. Wybraliśmy Anglię. Zostały tylko dwa bilety do Londynu i stwierdziliśmy, dobra, kupujemy. Jakie są szanse, żeby 3 godziny przed lotem ktoś wykupił te dwa bilety? No w sumie może i duże, ale stwierdziliśmy, warto zaryzykować. Ja kupuję na moim telefonie, on kupuje na swoim, bo jak próbowaliśmy kupować dwa bilety na raz, to się nie dało. Więc wybieramy zupełnie inne siedzenia, kupujemy bilety i jego transakcja przeszła, moja nie. Ktoś wykupił moje siedzenie przede mną. Więc niestety, no już lotów do Londynu w ten dzień nie było niestety. No to on ma bilet do Londynu, a ja dalej jestem na Malcie i nie wiadomo, co ze mną zrobić. Stwierdziłam, że może jakimś cudem, jeżeli pojadę na lotnisko, uda mi się kupić ten bilet na ten lot na lotnisku, może, nie wiem, jakimś cudem będą sprzedawać, może, nie wiem, jest jakiś błąd online, może mają więcej miejsc, ale czekają, czy ci ludzie przyjdą, nie przyjdą. Nie wiem, no moim pomysłem było to, że pojadę z nim na lotnisko, zobaczę, porozmawiam z kimś, zobaczę, czy uda mi się kupić ten bilet na lotnisku. Jedziemy taksówką na lotnisko. Tak nas olśniło nagle, że dlaczego my w ogóle tak kombinujemy, zamiast on zmieni swój lot i poleci ze mną, albo na drugi dzień, albo gdzie indziej. No i padło na Birmingham, bo to był jedyny lot do Anglii, który odbywał się w ten dzień. Więc stwierdziliśmy, pojedziemy do Birmingham. Wylądowaliśmy wczoraj o 2:00 w nocy, byliśmy w hotelu o 3:00, a teraz John poszedł odebrać samochód z wypożyczalni, wypożyczymy samochód i pojedziemy zobaczyć nasz domek. Nie mieści mi się to w głowie.
Także ja się z Wami tutaj żegnam z tego momentu i zapraszam Was do oglądania nowego domu, który kupiłam, nigdy go nie widząc na żywo. Będzie to mój pierwszy raz, kiedy zobaczę ten dom na żywo, więc naprawdę mega się stresuję, bo już raczej nie ma odwrotu, no już dom jest nasz, a no tak, prawdopodobnie będę dzisiaj płakać. Mam nadzieję, że będą to łzy szczęścia. Nie mogę się po prostu doczekać, aż wyprowadzimy się z Dubaju. Dubaj był najlepszą przygodą w moim życiu. To tam, gdzie spotkałam mojego męża, tam, gdzie zaręczyliśmy się, tam, gdzie mieszkaliśmy razem po raz pierwszy. I będę temu niesamowicie wdzięczna. Dał mi taką szansę, którą nigdy bym nie miała, gdybym nie wyjechała. Czyli szansę rozwijać się, dostać lepszą pracę, zarabiać lepsze pieniądze, które sprawiły, że mogłam kupić ten dom i spełniać swoje marzenia. Więc jestem niesamowicie wdzięczna za Dubaj, aczkolwiek dla mnie to już był koniec. Ja naprawdę strasznie, strasznie pragnę już mieć takiego spokoju. Chcę mieć takie swoje sąsiedztwo, chcę znać swoich sąsiadów przede wszystkim, chcę znać ludzi, którymi się otaczam. Chcę spokoju. Więc taki będzie kolejny etap w moim życiu, mam nadzieję. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego vloga.